Zapraszam na relację filmową, filmową z pierwszych zawodów e, wędkarskich MOS Fishing zorganizowanych przez Młodzieżowy Ośrodek Socjoterapii w Puławach. E, mamy też e, drużyny, nasi goście, którzy przyjechali, tak, przyjęli zaproszenie, przyjechali do, do, do wspólnej zabawy, wspólnego wędkowania, czyli drużyny z Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Puławach, także oraz drużyna z Pogotowia Opiekuńczego w Stoczku Łukowskim. Łukowskim. Zawody w formule spławik i grunt do wyboru na jedną wędkę. Zapraszam na film.
Chyba jest. No coś szarpie. Jest.
Jest. Podbiera. Uciekał, uciekło. Trudno. Ja wezmę podbierak, ty powoli, nie śpiesz się.
Coś też takiego.
Dobrze.
No.
No, gdzieś chyba.
Trzeba rybkę wyczuć.
O, coś tutaj podbierak.
Idzie do brzegu. Teraz mocniej trzeba ciągnąć. W krzaki ci weszło. Dobrze jest. Dobra, to spokojnie, spokojnie. Już nie, nie podwijaj więcej żyłki. Widzisz, Boże się w błoto. Za bardzo żeś skrócił zestaw, ale okej. Rybcia jest.
Japończyk?
Japończyk jest.
A, wiedziałem, że Japończyk.
Pokaż okarpia. Tylko nie upuść <laughs> do wody. No nie ma he, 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 he.
Nie wiedziałem, że pan nagrywa.
No, piękna rybka. Dobra, do siaty idź. Dziada, jak to mówią.
Muszę ją przyczepić. Tą siatkę.
Dobrze, niech biorą. Japoniec to też ryba. I ciężka do tego, więc się świetnie liczy na wagę. A chcieliby karpie i jesioty łowić, wiesz, a, a, amury, najlepiej szczupaki na robaka, ale no nie ma tak dobrze. Dobra, dobra, już do góry. O, już nie pociągaj bliżej go, yy, znaczy żyłki nie skracaj. Do góry, do góry go troszeczkę, żeby go widział, żeby go do podbieraka wziął. Nie, uciekł. Podbierak do wody, do wody podbierak. Wprowadź mu. Jest! Jest Japończyk. Dlaczego zły? O, dinozaura zrobił!
Będziesz na mnie zły, mówiłem.
O, skurczybyk jaki ma.
Tylko weź ten matę mam, na szczęście.
Ale rybcia. Dinozaur, jak tutaj niektórzy nazywają.
No i koszyk mi zgubiłem już.
Bydle po prostu. Rób Maciowi zdjęcia Maćkowi. Żeby była jasność, ryba nie jest liczona do zawodów.
Nie.
<laughs> Nie liczy się. Maciek jakby nie spełnia warunków wiekowych.
Tak, za stary jest.
<laughs> Piękna rybcia. Kolczasta.
Czarny chuj jeszcze.
<laughs> Brawo ty.
To masz?
Konik znowu?
No.
Tak, mówiłem, że zawołam.
Wrzućcie go do siatki. Dobra, niech idzie do siatki.
Nie no, co ty.
Wrzućcie go.
Do siatki.
Aha, najpierw to mi daj ten.
Wypychasz.
<laughs> Ja to zrobię.
Proszę, trzymaj go sobie.
Wie pan, spodu?
Tu od spodu nic nie ma. On ma tylko z góry. Połóż sobie wędkę.
Trzyma pan.
Bo wtedy ją w muł wciągasz.
Nie wiem, czy puściło. No nie, raczej nie.
No zobaczymy.
Nie, jest, sorry.
Jak już będziesz miał bliżej brzegu, to wędka do góry, żeby ona, wiesz, pod nie nie szorowała, bo ci już łatwiej spadnie.
Jest.
Do góry, do góry już teraz. Już, już, nie, już nie zwija. I teraz już jest zadanie go do podbieraczka włożyć. Podbierak do wody. Podbierak do wody, on ci rybę do, ma do podbieraka włożyć. Siedzi. Bardzo ładnie.
Ryba w sieci. Kolejny.
Brawo. Brawo, brawo.
Pani kelnerka.
Tak, zaopatrzenie.
Pozdrawiam wszystkich moich fanów.
Bardzo ładne zaopatrzenie.
Tak jest.
No, to twoja ulubiona ryba.
A, jest nasz łowca okoni.
Tak. Jak pan będzie miał z nimi problem, to pan dzwoni. Ty. Ruda.
No trzymaj go.
Weź go chleb. Na rybę męczysz.
Nie bój się.
Spokojnie, spokojnie. Powoli, powoli. Daj, niech odejdzie nawet.
Co to jest? Jeś.
O! Jesiotr! Essa!
Pod siatki go. Podpięty jest. Nieważne, ale jest.
Podbierz go.
No człowieku, nie za żyłkę!
Co ty?
Ja nie mogę, co on robi?
Nie uciekaj.
Nie, nie, nie za żyłkę. O, te, teraz go, teraz podbierakiem go bierz.
Jesiotr.
Jest jesiotr! I to ten sam, co był na zawodach.
O, brawo, młody.
Jesiotra wybrałem. Ile ma punktów?
Nie wiem, zważymy go.
To jesiotr. Ja.
Karpik. Daj mi ten podbierak. Gdzie ty jesteś? No, już wasza zabawa dalej.
To
Jejku, jaki ładny, no.
malutki, ale ładny. To jest bez łuski.
Karpik.
Nie, królewski, taki jak ja miałem.
Królewski.
Brawo.
Złoty.
Ładny, złoty ładny.
Zdjęcie zrobię. Partia ma.
Paweł coś nałowił.
Tu wyciągacie wszystkie?
To, to nie jest mały ten.
Złoty karaś? Nie wiem. Gdzieś tak.
No wszystkie dawaj.
Nie, opalony Japończyk moim zdaniem.
Wszystkie? Zobacz, co
No, wszystkie, wszystkie.
Nie, co ty, po, policzone ma.
Liczą. Dałeś radę liczyć?
Chyba tak.
Uuu. trzy tysiące trzydzieści.
A, już możesz się napić, możesz zacząć oddychać.
Tak. Maskę tlenową.
To jest moment na wdech.
Jakie...
Pierwszy od początku.
A tu dziura w siateczce.
A tu dziura w siatce na koniec.
To chyba by wybuchł.
O, proszę, proszę.
O, ładne okaziki.
Proszę, proszę. Jakie żwawe.
No, Japończyki mają.
Ja to już chyba martwy.
Nie.
No. Chwila prawdy. <laughs>
dwa trzysta dziewięćdziesiąt pięć. Proszę. trzysta siedemdziesiąt.
Mhm.
To jest Japończyk, dobrze.
Jak skacze.
Wygrane w kieszeni.
A jak?
pięćset dziesięć.
O.
A.
O, gruba, pół kilo. Wszystkie ryby ci uciekły.
No, ale dałeś mu dziurawą siatkę i co zrobisz?
Bo tam na dole jest dziura i kilka uciekło.
Te większe uciekały, bo te mniejsze zostały.
Ja też miałem karpia, ale mi uciekł.
Tutaj miałem przecież pięć kilo jeszcze.
Dopiszemy. tysiąc sto pięćdziesiąt.
Tak?
Szymek.
O, ty możesz.
Super. To jedna jest taka.
To też mogę rybą śmierdzić. Dwa dwieście dwadzieścia.
Nie. Dzisiejszego dnia
Makrela w oleju!
dziękujemy wam wszystkim za udział, że przyjechaliście.
Sprawdziła się? Skoro
Panu Romkowi, naszemu tutaj organizatorowi, też brawa dla was wszystkich. Słuchajcie, dla pana Maćka, tutaj pana Wojtka, pani Justynki i pana, nie pamiętam imienia.
No do tego.
Dla pana Pączka. Słuchajcie, pan Romek, bo tak rozmawiałem, że w sumie, słuchajcie, złowiliście ponad piętnaście kilo, wszyscy, wszyscy. Romcio tutaj mówił, że na zawodach, jak on uczestniczy, że nawet stare, wap, stare wapniaki tyle, tak?
No, półto, półtora tygodnia temu nie było tyle ryb.
No, nie, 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 nie udało mi się złowić. To słuchajcie, przejdziemy do, do, drużyno, do drużynówki. E, słuchajcie, brawa, trzecie miejsce zajmuje ośrodek wychowawczy. Drużynowo. Brawo, brawo, brawo. Proszę bardzo, to dla was puchar na pamiątkę. Dzięki serdeczne, gratulacje.
Ten nie trafi do gabloty.
Gratulacje, <laughs> gratulacje, gratulacje.
My go bierzemy na pokój.
Tak jest.
Pewnie, że tak.
E, słuchajcie, drużynowo. Drużynowo drugie miejsce e, Staruchy z ośrodka socjoterapii. Brawo, brawo. Brawo, brawo.
Dobrze już.
Gratulacje.
Byłeś szefem.
Widać był. Nie, Kasper był szefem.
Gratulacje, staruszki.
No ja bym szefem, ale dzisiaj się wyrwał.
Gratulacje.
No.
Nie, I pierwsze miejsce zobaczy.
No i pierwsze miejsce najmłodsi z ośrodka socjoterapii. Brawo, brawo. Proszę bardzo, panie Szymon. Nie, no tutaj najwięcej, tak, ten przedstawiciel, gratulacje. Brawo, brawo. To pierwsze miejsce. I słuchajcie, przejdziemy już indywi- do już indywidualnych nagród. E, trzecie miejsce zajął dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt pięć pan Jakub Kaliszek.
Mówi kolejce.
Trzecie miejsce indywidualnie.
Brawo! Tak, indywidualnie.
O, no, jakby nie był taki skupiony, to by nie zajął.
Brawo. No, to za skupienie. Brawo. Gratulacje. E, drugie miejsce. Waga trzy tysiące trzydzieści.
To jak wie.
Paweł Jakubik.
Skąd wiedział?
Brawo.
To ja byłem.
To z jednej drużyny.
To ty. Brawo. No i dzisiejszego dnia najlepszy z najlepszych.
And the winner is...
Słuchajcie. Bez dziesięciu, sześć kilo. Pan Loczek Mateusz Rakoczy. Brawo. Gratulacje.
Fajnie, super ładnie.
Super. Gratulacje.
Nie będzie się
Dziękujemy jeszcze raz wam wszystkim. Zapraszamy was na poczęstunek, na kiełbaskę.
No weź, odejdź ode mnie.
Okej. Nie wszystko dzisiaj udało mi się nagrać, więc jeszcze kilka na koniec zdjęć dzisiejszej wyprawy. Jest ich całe mnóstwo. Oglądajcie.
Mam nadzieję, że film się wszystkim podobał. E, liczę, że w przyszłym roku zorganizujemy o podobnej porze, czyli w maju, w maju e, kolejną edycję zawodów MOS Fishing. E, być może wtedy będzie już więcej e, drużyn, więcej zawodników i jeszcze więcej emocji. Zapraszam do śledzenia mojego kanału, czyli Romfish. Zapraszam do śledzenia strony facebookowej Młodzieżowego Ośrodka, Młodzieżowego Ośrodka Socjoterapii w Puławach. E, lajkujcie, subskrybujcie kanał. E, do, dodatkowe linki oczywiście wrzucę w opisie filmu. Do zobaczenia na kolejnych wyprawach, przygodach, zawodach wędkarskich.